Dzień dobry, witam w piątym i ostatnim krótkim odcinku na temat wzmacniania i ujędrniania ud i pośladków. Mam nadzieję, że te cztery ćwiczenia weszły Wam w krew i się spodobały. Do kompletu będzie piąte, moje ulubione. Dziewczyny z zajęć wiedzą dokładnie, które to jest. Jest ono troszkę podobne do ćwiczenia numer 2, natomiast jest nieco, nieco inne i możecie sobie wybrać, które będzie Wasze bardziej ulubione. Nazywam się Monika, nagrywam Wam z gabinetu OSHIN, prowadzę Centrum Masaży i Szkoleń, jestem także instruktorem sportu i instruktorem pilates. Możecie dołączyć do mnie na zajęcia online, jak również w Bydgoszczy do grupy środowej, które są to stałe zajęcia, które odbywają się regularnie. Tymczasem przystępujemy do ćwiczenia. Będziemy potrzebować kawałek dywanu lub matę i układamy się oczywiście powolutku w pozycji na plecach. Następnie oddalamy żebra od bioder, stopy układamy pod kolana i powolutku przechodzimy do mostka. Mostek na barkach. Otwórzcie klatkę, połóżcie całe łopatki i barki, żeby nie było tego. Musicie czasami zwrócić na to uwagę, nie zawsze jest to naturalne. Unosimy wysoko pośladki. Ja to ćwiczenie nazywam motylek lub klaskanie kolanami. I teraz trzymając mocno napięte pośladki, podwiniętą miednicę i napięty brzuch, klaszczemy kolanami, licząc. Możecie sobie zrobić znowu 3 serie po 10. Opuścić delikatnie miednicę i unosić i znowu 10. I znowu wdech i wydech i 10. A możecie od razu zrobić 30. Poczujecie moc jak zawsze. Dodatkowo w tej pozycji bardzo fajnym ćwiczeniem jest delikatne opuszczanie i unoszenie bioder z napięciem pośladków. Jest wdech i wydech, wdech i wydech. I ja zazwyczaj te dwa ćwiczenia łączę, czyli robię 10 motylków, 10 opuszczania i unoszenia bioder. I tak 3 serie. Spróbujcie. Na koniec opuszczamy, przyciągamy uda do brzucha, rozciągamy pośladki i tyły ud, mięśnie dwugłowe. Możecie też zrobić lekką kołyskę, żeby rozciągnąć dół pleców. I wstajemy za pomocą ugiętego kolana, żeby całe ćwiczenie od początku do końca.